Cześć, witajcie.
Cześć, witajcie, jestem Daniel.
Ja jestem Dawid.
Dzisiaj będziemy rozmawiali o tym, jak wygląda pierwsze spotkanie z trenerem nowej mowy, z jakimś terapeutą, w ogóle od mowy, od tego problemu, bo jest ich dużo, czy logopedą, czy
Wszystko właściwie z każdym specjalistą, który ma pomóc wam czy waszemu dziecku rozeznać problem.
z każdym specjalistą. Mhm. Dokładnie. Tak, bo różnie się właśnie te osoby nazywają. U nas jest to trener nowej mowy.
Tak, czyli będzie pierwsze spotkanie z trenerem nowej mowy.
Tak.
Gdzie indziej będzie pierwsze spotkanie z doktorem, z terapeutą, z logopedą, z psychologiem, z panem profesorem, tak.
Mhm. Z panem profesorem i tak dalej.
No i po co takie pierwsze spotkanie w ogóle jest?
Mhm. I jak wygląda?
I jak wygląda, jak to w ogóle wszystko przebiega? Mamy oczywiście wiele informacji od naszych kursantów, którzy już przeszli wszystko, co się dało w Polsce i za granicą, więc wam opowiemy, jak takie spotkania wyglądają w wielu miejscach.
Mhm. Tak. Różne metody.
Nie będziemy podawać dokładnie adresu, bo to nie o to chodzi, ale powiemy o tym wrażeniu tego spotkania, o tej sytuacji.
Mhm. Tak.
I takie spotkania w wielu miejscach, które zajmują się stricte jąkaniem i blokami, wyglądają tak, że mają postać spotkania publicznego. Jest to audytorium.
Mhm.
Czyli spotyka się kilka bądź kilkanaście osób z tym samym problemem,
Mhm. Cała grupa.
cała grupa w różnym wieku, z osobami towarzyszącymi, no i następuje publiczne przedstawienie się.
Mhm.
Specjalista pyta każdego z osobna, jak masz na imię, każe coś przeczytać, opowiedzieć.
Mhm.
No i to jest ta sytuacja, wiadomo, wiąże się z wielkimi, z ogromnymi emocjami dla tej osoby, która przychodzi w takie miejsce.
Tak, ogromna. Trzeba publicznie mówić przed całą tą grupą, mimo że ma się problem. I tych osób się nie zna, oczywiście.
I mało tego, że jeszcze jest to w ogóle pierwsze spotkanie w jakimś nowym miejscu z nowymi osobami, to jeszcze publiczne.
Mhm. Dokładnie. No i myślę, że właśnie często jest to na takich pierwszych dniach tych turnusów różnych, czy terapii, czy takich różnych metod.
Tak. I teraz jakie to ma plusy i minusy naszym zdaniem?
Mhm.
To oczywiście utwierdza osobę, która tam przyszła, że ma duży problem, bo jak poczuje tą silną blokadę, ten silny stres, no to oczywiście się zająknie czy zablokuje, jest to prawie że pewne, więc specjalista od razu wie.
Mhm. Chociaż też wiemy, że są osoby z tak dobrym kamuflażem, że często nawet w takich sytuacjach emocjonalnych idealnie mówią płynnie akurat w tym momencie.
Tak. No, wtedy jest pytanie, a po co pani tutaj przyszła?
Tak.
Tak, jak się uda. Ale jak nie, no to widzimy, okej, oj, ewidentnie jest problem.
Mhm.
Ale może być też tak, że dziecko w takiej sytuacji od razu poczuje tak silny blok, że nie powie ani jednego dźwięku, nic.
Nic. Mhm.
I na przykład zostanie zdiagnozowany jak mutyzm wybiórczy.
Mutyzm. Mhm.
Tak, no więc oczywiście też mu nie pomogą, bo zajmują się na przykład jąkaniem.
Dokładnie. Albo nawet jakaś fobia społeczna. Też takie są diagnozy, prawda?
Też.
Jak ktoś nie chce mówić do ludzi, do nowych ludzi, czy publicznie, czy w różnych publicznych miejscach, to też to się diagnozuje.
Tak. Tak, więc takie spotkania publiczne tworzą taką emocję. Są osoby, które oczywiście bardzo lubią takie spotkania z innymi, chcą poznać też, czy są jeszcze inne osoby oprócz mnie, które mają podobnie.
Mhm. Tak.
No i wtedy ta forma im odpowiada jak najbardziej tak, albo chcą poznać jeszcze inne osoby, być może w trakcie jakiejś terapii innych.
Mhm. Mhm.
Też się zdarza, ale są też takie diagnozy, które są troszkę eksperymentem naukowym, bo też słyszymy na przykład, że pojechała osoba na rozmowę z terapeutą, a okazało się, że ta rozmowa była przeprowadzona na uczelni wśród studentów.
Wow.
I pojechała mama z synem, okazuje się, że zamiast do gabinetu wchodzą na aulę.
O, niespodzianka.
Siadają przy biurku, no i pan profesor prowadzi rozmowę, a całe audytorium słucha. No, sytuacja, myślę, że no, nie za bardzo komfortowa, żeby mówić od razu o wszystkim, co człowieka boli i z czym ma problem.
Tak, oczywiście. Wręcz nawet mi się wydaje, może być to traumatyczna taka sytuacja w życiu tej osoby.
Mhm.
No i tak samo właśnie jak te występy publiczne na pierwszym spotkaniu, gdzie jest cała grupa i ma się każdy przedstawić.
Mhm.
No, dla dzieci szczególnie to może to być wręcz trauma życiowa, która potem może jeszcze gorzej wpłynąć na całą przyszłość, tak.
Tak. Zaważyć właściwie o wszystkich decyzjach. Mhm. Bo już będzie się bało kolejnego podobnego spotkania, bo najprawdopodobniej ono będzie tak wyglądało.
Dokładnie.
No. A jeszcze, żeby jeszcze było ciekawiej, to są jeszcze takie spotkania, które oprócz tego, że są publiczne, to jeszcze są w całości rejestrowane na kilka kamer.
Mhm.
I już te lampki migają w różnych kątach, więc jeszcze bardziej to potęguje oczywiście napięcie.
Hmm.
Specjaliści i terapeuci oczywiście mogą to sprytnie zaraz wykorzystać do pokazania tej siły bloków mowy i jąkania i przekonania wtedy rodziców, zobaczcie, jakie wasze dziecko ma mocne, silne problemy z mową. Przecież nie jest w stanie dopowiedzieć kilka słów.
Mm. Tak. I tak się robi.
Tak.
A mało tego, jeszcze często mówią, że nawet jak będzie w tym stanie mówił cały czas i funkcjonował, to jego przyszłość jest bardzo marna, wręcz grozi depresją, a nawet samobójstwem.
Mhm. Wow.
Bo słyszymy takie nawet teksty, że zostały właśnie skierowane do tych osób przez terapeutów.
Też są.
Na różnych terapiach.
Tak, więc no, może to być trochę ryzykowne. Mówię, nie dla każdego, bo są osoby, które lubią takie spotkania.
Mhm. Mhm.
Jeśli wiedzą, że to jest w takiej formie, okej, niech idą. Ale dobrze, żeby właśnie osoba wiedziała, jak będzie przebiegało te pierwsze spotkanie.
Dokładnie, że po prostu to wcześniej wiedzieć.
Tak. W jakiej formie to będzie.
Mhm.
I jeśli komuś to odpowiada, że to będzie nagrywane z kilku kamer, to będzie publiczne, że to będzie przy wielu świadkach i też przy rodzicach innych ludzi i czy przy studentach, no to jak ktoś komu to pasuje taka wersja, no to okej.
Mhm. Tak. Myślę, że gdyby była taka świadomość w pełni tych osób przed pójściem na taką terapię na przykład, to myślę, że dużo osób nie podeszłoby do tego, jednak zrezygnowało, bo byliby tak przestraszeni tą sytuacją jedną w ten pierwszy dzień.
Tak. Tak.
A teraz jak to wygląda w nowej mowie? Taka pierwsza sytuacja, taka pierwsza scenka, czy takie zderzenie się z nową mową, że tak powiem.
Tak. No oczywiście od zawsze wygląda tak, że jest to rozmowa oko w oko w pokoju, w naszym domu nowej mowy, bo my tego nie nazywamy ośrodkiem, kliniką, gabinetem, szpitalem, tylko to jest w domu nowej mowy z trenerem nowej mowy i siedzimy przy kawie i rozmawiamy i osobno z rodzicami, i osobno z dziećmi, i z dorosłymi i po prostu rozmawiamy w taki sposób, żeby ta osoba chciała nam jak najwięcej powiedzieć właśnie o sobie, bo po to przyjechała, o swoim problemie.
Czy kliniką. Mhm. Dokładnie. Mhm. Dokładnie. Mhm.
Pytamy oczywiście ją o wiele rzeczy związanych z mową, ale też również o zainteresowania, bo chcemy po takiej rozmowie zaproponować jak najtrafniejszy i jak najoptymalny, jak najefektywniejszy trening nowej mowy.
Mhm.
Więc musimy wiedzieć, czym się interesuje taka osoba, co lubi robić, żeby tak ułożyć później plan rozmowy i zajęć z tą osobą, żeby jak najbardziej, najlepiej ją stymulować.
Mhm. Tak. Mhm. Dokładnie. Mhm.
Też pytamy rodziców na przykład odnośnie wcześniejszych doświadczeń, czego unikać, żebyśmy wiedzieli, jakich my nie możemy popełniać błędów, bo być może ktoś jest na coś tak uczulony, na pewne słowa, pewne zachowania i wtedy dobrze, jak my o tym wiemy jako trenerzy, żeby po prostu nie wprowadzać dodatkowych napięć u dzieci, które mają już i tak problem z blokadą mowy.
Mhm. Mhm. Tak, więc to jest taki pierwszy etap budowania tej relacji właśnie z trenerem.
Mhm.
Też właśnie o tym był filmik nasz w serii Dobry Trener. Było właśnie o budowaniu tej relacji już od samego początku. I właśnie w tej pierwszej rozmowie buduje się pierwszy kontakt, pierwszą relację.
Tak.
I jedno z takich pytań rodziców, czy na przykład, czy moje dziecko będzie chciało z tobą porozmawiać? Z panem jako trenerem.
Tak.
Bo przecież one w ogóle nie chce z nikim rozmawiać. No i tutaj właśnie w ten sposób zachęcamy, no że nie dowiemy się, najpierw trzeba przyjechać i rozpocząć taką rozmowę, być może na żywo, a może właśnie przez internet.
Na przykład przez Skype'a, takie fajnym też dowodem na to, że jednak ciekawa jest ta rozmowa i nawet dzieci lubią trenerów nowej mowy.
Tak. Mhm.
Nawet dowodem na to jest filmik, gdzie mówiła o tym Magda, mama kursanta naszego Kuby.
Tak.
Może tutaj damy ten filmik, wkleimy go, abyście mogli ewentualnie mieć linka i posłuchać Magdy, jak mówi o trenowaniu, o problemie Kuby i o nowej mowie Kuby, jak wygląda. No i tam właśnie wspomina, jak wyglądała pierwsza rozmowa przez Skype'a, ponieważ są z Belgii, też tam o tym wspomina, jak ta rozmowa wyglądała, że Kuba od razu się zainteresował, zaciekawił właśnie tym, żeby swoją mowę trenować.
Tak. Mhm. Tak. No i o to właśnie chodzi, żeby było bardzo dobre wspomnienie, no bo jeśli dziecko czy młodzież na dorosłym ma później spędzić te ileś, naście, 10 godzin z trenerem, no to dobrze, żeby te spotkanie było w takiej atmosferze, żeby chciało się dalej ćwiczyć. I my na to przykładamy do tego bardzo wielką uwagę, żeby te rozmowy były po prostu fajne, albo oko w oko, albo nawet wcześniej, zanim spotka się z trenerem, może się spotkać z kursantami nowej mowy.
Jasne, teraz są takie możliwości, że jest dostęp i przez internet, i ma się kontakt, i telefoniczny.
Też. Tak, i na żywo. Czasami jest tak, że nawet, że są zajęcia i pytamy, czy chciałbyś porozmawiać z kolegami, którzy już mówią nową mową?
Tak.
Oczywiście, no i tych rozmów czasem nie ma końca nawet.
Dokładnie.
I to jest bardzo fajna sprawa. I tym bardziej, że jak ktoś już mówi nową mową, to cieszy się z niej i że ją ma, więc bardzo to dobrze działa, jeśli chodzi o motywację do późniejszych tych treningów nowej mowy, które oczywiście wymagają tego samozapału i samodyscypliny.
Dokładnie, więc ta pierwsza rozmowa jest bardzo ważna u nas. Tak to wygląda w nowej mowie, więc no to jest też ten pierwszy krok, prawda?
Tak, tak.
Żeby go zrobić i wszystkich zachęcamy, aby go zrobić, właśnie umówić się na taką pierwszą rozmowę z trenerem.
I zróbcie to jak najwcześniej, bo to wcale do niczego nie zobowiązuje.
Oczywiście zawsze można spokojnie porozmawiać i wytłumaczyć.
Mhm.
No, czy spokojnie to oczywiście różnie bywa, bo wiadomo, że ten problem jest na tyle ciężki, że czasem bywa lepiej, czasem gorzej, ale my to dokładnie możemy zrozumieć i wiemy, jak też do tego podejść, jak z taką osobą porozmawiać, aby powiedziała nam to, co chcemy i to, co ona chce nam przekazać.
Tak. Tak. Ale my to wiemy. Tak. Mm. Nawet jeśli trafi na tak zwany dobry dzień i będzie się jej mówiło wspaniale i pięknie, no to też to rozumiemy i bardzo dobrze.
Tak. Albo nawet jak ma super kamuflaż, to i tak wszystko dokładnie można Jednak z tych informacji wyciągnąć, jak tak naprawdę ta mowa wygląda i ten komfort mowy.
Mhm. Tak.
A jak to zrobić, to możemy krótko powiedzieć, wystarczy wejść na stronę Nowej Mowy, tam nacisnąć link.
Konsultacja internet.
Umów się na konsultację, konsultacja internet i możecie albo przez Skype'a, albo przyjechać do Nowej Mowy w Mikołowie na Brzoskwiniową 8.
Przyjechać do Mikołowa. A wtedy będziemy rozmawiali, bo my uwielbiamy rozmawiać, więc jak już do nas przyjedziecie, to na pewno was poczęstujemy dobrą kawą, włoską kawą, świetnie zrobioną, bo lubujemy się w kawie.
Myślę, że widać. Tak.
Oczywiście też jest woda i herbata i drobna niespodzianka słodka dla kursantów.
Tak. <laughs>
Więc przyjeżdżajcie i będziemy rozmawiać o tym, jak zrobić, żeby wasza mowa była piękna i spokojna.
Dokładnie. Więc do zobaczenia i dziękujemy za oglądanie dzisiejszego filmiku. Cześć.
Cześć.